Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Wisły Kraków. Kolejny odcinek z tej serii. Mam nadzieję, że Wam się one podobają. Komentujcie, subskrybujcie. Jak widzieliście, mniej więcej gdzieś tam mignęło nam cztery miliony funduszy na wzmocnienia. Tutaj będziemy mocno, mocno pracowali, żeby jakieś transfery do klubów zrobić w najbliższym okienku transferowym. Mam nadzieję, że się nam to uda. Najbliższy mecz z G K S Katowice. Tutaj chcieliśmy przeskautować troszkę bramkarzy. sześć milionów, Szwajcar, dodamy go do listy życzeń. Makuch, jeszcze jeden dzień, tutaj Mesureli, ok, Musolik, sześćdziesiąt pięć tysięcy, Musolik trzysta tysięcy, dodamy go do listy życzeń. Tutaj będzie się działo, mam nadzieję, że zrobimy może nie jakąś rewolucję kadrową, ale na pewno kilku zawodników przyjdzie do nas. Aleksander Buksa, to czysta ciekawość, to czysta ciekawość, nie wygląda źle, nie wygląda źle. Gąska, ok, za trzysta tysięcy to Musolik wygląda zdecydowanie lepiej. Ivi Lopez, Ivi Lopez wygląda konkret, ale sześć milionów sporo. Buksa, no jest ok, dziewięć baniek, spoko. Makuch, Makuch wygląda dobrze. Patryk Makuch wygląda dobrze. Dodamy go do listy życzeń, ale na razie, e, na razie nic nie obiecujemy, jeśli chodzi o przyjście tego gracza do Wisły Kraków. Tak mówię, będziemy szukali wzmocnień cały czas. Mecz z G K S-em, drugi zespół, Rodado, Radkiewicz, Sztil, Antonik, dobrze. To chyba w takim składzie zagramy. Szot, Uryga, Patel, Starzyński, Sztil, Radkiewicz. Zastanawia mnie tylko Kamajew, Lichuin. Lichuin jest poddenerwowany i to on za Żukrowskiego, Antonik. No Lichuin nie, nie pokazał tego, czego spodziewaliśmy się po tym zawodniku. Zobaczmy, jak chodzi tutaj o tych właśnie zawodników typu Lichuin. Tutaj raczej sprzedać nie możemy, trzy miliony, czyli będziemy próbowali jakieś wypożyczenie albo zamiana. Sztyl, Rodado, Radkiewicz. Zastanawia mnie, zastanawia mnie jeszcze Młyński, Starzyński, cztery miliony. Starzyński, tutaj pieniądze się pojawią, jak któryś z tych graczy odejdzie. No i Patel chyba też nie jest do sprzedania, tutaj będziemy mogli tylko wymienić go na innego zawodnika o podobnym znaczeniu strategicznym. Zapraszam Was na mecz z G K S-em, Pęksa, Bergier, Gąska. Będziemy mogli przyjrzeć się bardziej Gąsce, aczkolwiek wydaje mi się, że Gąska nie trafi do naszego zespołu.
Będziemy szukali, będziemy próbowali namierzyć piłkarzy. Może się tak zdarzyć, może się tak zdarzyć, że w najbliższym spotkaniu, w najbliższym okienku transferowym przyjdzie Musolik. To jest, może być prawdopodobne. Cena zachęca do zakupu tego zawodnika, a mo-, wydaje mi się, że wpisałby się tutaj w strategię naszego klubu. A potrzebujemy, jak wiecie, wzmocnień ataku. Radkiewicz, Radkiewicz do Szpila, Szpil, Antonik, Antonik, strasznie dużo piłkarzy w żółtych strojach. Teraz Starzyński uderzył tą piłkę dość mocno. Starzyński walczy, Starzyński jak lew. Ajajaj, brakło tutaj chyba siły, żeby przebić Kuska. Wasilewski. No, nazwisko Wasilewski zobowiązuje. Pamiętajcie, Wiśle Kraków taki piłkarz występował w Leicester City, e, reprezentant Polski. Teraz e, błąd obrony, gdzieś tutaj próbowali no, e, wracać faulem, można byłoby to nazwać. Na pewno bramce, tak mówię, to jest zawodnik, który możliwe, że e, to jest, są ostatnie mecze w drużynie e, Wisły Kraków. Teraz do środkiem Olejarka, próba kolejna, nieudana i G K S. Byłoby spoko wygrać w końcu jakieś spotkanie w lidze. Tutaj bardzo dużo remisów tej drużyny. Szot. Podciągniemy troszkę do przodu. Szot. Antonik. Tym razem Antonik jest tym piłkarzem, który gra drugie skrzypce w drużynie Wisły Kraków. Radkiewicz, Radkiewicz jeden zero. G K S przegrywa w dwudziestej minucie. Wydaje mi się, że będziemy robić zmianę, będziemy robić zmianę. Radkiewicz możliwe, że wskoczy do pierwszego składu za parę Kurminowski-Rodado. Ciekawe, który z tych zawodników, który z tych zawodników będzie tym piłkarzem, który dołączy do pierwszego składu. Wasilewski, Krzyżanowski, próba kolejna zgarnięcia tej piłki, Starzyński. Starzyński, sporo mamy miejsca. Ajajaj, znowu Starzyński popełnia błąd. Krzyżanowski w ogóle wyszedł za linię, za linię, ale na szczęście, na szczęście udaje się tę piłkę złapać. Starzyński walczy, próba kolejna. Dzisiaj patrzymy na tego piłkarza. Jedna akcja tylko mogła mieć zna-, znamiona akcji, która Zasługiwała na ten faul. trzydziesta druga minuta, G K S Katowice przegrywa z Wisłą Kraków, ale ten mecz się jeszcze nie skończył. Tutaj się wszystko może zdarzyć. Kolej. Krzyżanowski. Krzyżanowski do środka. Radkiewicz, Radkiewicz, jest Tomasiewicz, Tomasiewicz. Chciał tutaj Radkiewiczowi uliczkę wpuścić. Tutaj nie dali się nabrać obrońcy Gieksy. Dobrze teraz Bergier. Mało widoczny Gąska. Kolej wraca za Pietrzykiem. Kolej. Kolej. Wyczekał, przy, poczekał na to zagranie Radkiewicz. Traci piłkę Tomasiewicz. Piłka do Sztila. Sztil chyba pierwszy raz ma piłkę przy nodze w tym spotkaniu. Antoni, Szot, czterdziesta szósta minuta. To Wisła Kraków ma tą akcję. No i teraz można było powiedzieć, że można było powiedzieć, że sędzia nie powinien w takich sytuacjach przerywać spotkania. Statystyki G K S punktuje nas, lepiej rozgrywa to spotkanie, ale przegrywa. To jest ważny argument Wisły Kraków. My musimy pokazać się jeszcze z lepszej strony. Lichwin dostanie szansę, ale jak mówiłem, możliwe, że Lichwin odejdzie z Wisły Kraków. Teraz świetna piłka do Radkiewicza. Radkiewicz do Sztila. Sztil, Sztil. No, ma szczęście, że nie udało mu się zmarnować tej piłki. czterdziesta dziewiąta minuta. Zdobywa bramkę na dwa do zera. Dobra wymiana, Sztil. Kolejny raz spudłował. Będzie zmiana, zejdzie Olejarka, Lichwin dostanie szansę. Listowski, Terwipowski za Antonika, Kozubal, Kozubal, Kozubal za Tomasiewicza. W takim składzie zagramy. Listowski za Sztila, może jeszcze nie.
A i teraz wracają piłkarze Wisły. jeden zero prowadziła Wisła, udało się zdobyć Sztilowi drugą bramkę, ale miał też okazję na zdobycie trzeciej bramki. Starzyński kolejny raz spróbował minąć Gąskę właśnie. Gąska Kołej, Gąska między dwóch, ale traci futbolówkę Gąska. No i to Wisła, Starzyński, w końcu celne podanie Starzyńskiego. Do zagranie do właśnie Tomasiewicza, który świetnie przejął piłkę Sztil. Sztil. To jest trzeci raz Sztila, kiedy traci piłkę, ale zobaczcie, w jakim, w jaki sposób zdobywa bramkę. Bramka samobójcza, trzy zero. Dużo szczęścia, dużo szczęścia przy tej akcji. Radkiewicz schodzi z tego względu, że możliwe, że wykorzystamy go w najbliższym meczu pucharowym. To nie byłoby najgorsze posunięcie, gdyby Radkiewicz był w tym meczu rezerwowym, ale teraz Listowski dostaje napastnicy Wisły szansę. Listowski, Listowski cztery zero. No i zobaczcie, chcemy pozyskać Musolika, a ci piłkarze naprawdę dają radę. Listowski zdobywa bramkę na cztery do zera. Patel cztery do jednego. No, jedna akcja Patela, jeden strzał i tracimy bramkę. Nie mówię, że sto procent, ale wydaje mi się, że, że Patel odejdzie. Terlipowski, to miał być, to była, miała być nasza bolączka na, znaczy lek na wszystkie bolączki, przepraszam, ale tak się nie dzieje. Teraz Sztil, świetnie, Sztil, Sztil wykłada piłkę Listowskiemu, a Listowski, no niestety pięć zero w powietrzu, zmarnowana okazja, tutaj można było bardzo ładnie poskładać bramkarza drużyny gospodarzy i zdobyć bramkę na pięć do zera. Dobre wejście Listowskiego, dobre wejście na razie rezerwowych. Świetne, Baranowicz, Wasilewski, Krzyżanowski.
Krzyżanowski, Patel tym razem pewnie w rękawicach piłkę już ma. Wznawiamy przez Kozubala, Kozubal do Terlikowskiego, Terlikowski do Sztila, Sztil do Listowskiego i tutaj załamało się to podanie, niestety niedokładnie. Pietrzak, Urwyga, dobrze broni Wiślak z długim już stażem w tej drużynie. Starzyński, Młyński. No dobra, wprowadźmy Młynka, wprowadźmy Młynka na ostatnią minutę. Zagramy nawet może do niego daleką piłkę. Młynek, aj, było blisko, było blisko na przejęcie tej piłki. Dwie minuty do końca tutaj wydaje się, że sędzia za chwilkę skończy to spotkanie, ale nie, popatrzcie, jeszcze pozwala G K S-owi rozegrać tą akcję. Patel na Wiwa. No i tutaj mamy, mamy klarowną sytuację, wygraliśmy cztery do jednego z G K S-em, tak powinniśmy grać na co dzień. Zobaczmy sobie, jak wyglądały oceny. Listowski, Rakiewicz, Sztil, Lich, Miłin troszkę gorzej, Olejarka, Kozubal, Terlipowski, Antoni, Krzyżanowski zagrali. No i Patel słaba ocena, ale tylko ze względu na to, że, no właśnie, słaba ocena tylko ze względu na to, że, że jeden strzał, jedna bramka. No tutaj nie popisał się,
Na wstępie dziękujemy za rozmowę i prosimy o komentarz do tego meczu.
nie popisał się Patel. Tak mówię, jest bliżej odejścia. Gerbowski wydaje mi się, że z pewniejszym bramkarzem tutaj zostanie, a my ściągniemy któregoś z tych bramkarzy, którzy są na, na razie na, na aucie.
To wszystko, dziękuję.
Aczkolwiek nie wiem, czy nie zostaniemy po prostu do końca sezonu, sezonu z Leszczyńskim. Tutaj też jest to możliwe. Przyjrzyjmy się tej sytuacji. Miesięczny raport Bruges, ok. Odrzucamy. Tutaj, jak wiecie, skupiamy się tylko i wyłącznie na zawodnikach, na zawodnikach, na zawodnikach, na klubie Wisły Kraków, nie tyle na zawodnikach, co na klubie Wisły Kraków. I teraz tak, zobaczmy zawodników, których mamy znalezionych przez naszych skautów. Jak wiemy, szukamy